Rynek pomp ciepła, jaki w końcu jest w Polsce?
No na razie jest dosyć niewielki. Jak szacujemy według statystyk PORT P C, które są publikowane w Europejskiej, w Europejskim Stowarzyszeniu Pomp Ciepła w formie raportu. W zeszłym roku sprzedało się około dziesięć tysięcy pomp ciepła, w tym cztery tysiące pięćset pomp do wody użytkowej, około cztery i pół tysięcy pomp gruntowych i tysiąc pięćset pomp na powietrze zewnętrzne.
Czy to nie jest tak, że tych firm może być więcej, ta sprzedaż może być większa?
Nie, te statystyki oparliśmy w oparciu o dane większości producentów, którzy są zrzeszeni w Polskiej Organizacji Rozwoju Technologii Pomp Ciepła, ale również doszacowaliśmy pozostałe firmy, jest, jest ich niewiele, które nie są w naszej, w naszej organizacji. Natomiast na pewno statystyki, które były dotychczas dostępne w Polsce, robione przez B R G Consult, firmy z Wielkiej Brytanii, były to statystyki zaniżone i tak na przykład B R G za zeszły rok szacowało, że pomp się sprzedało około sześć do ośmiu tysięcy sztuk. Tak, także widzimy, że tego jest więcej. Widzimy też już po statystykach z tego roku, że rok do roku, kwartał do kwartału szacujemy, że jest to wzrost około dwudziestu pięciu do trzydziestu procent, jeżeli chodzi o rynek pomp ciepła w Polsce.
Jakiego wsparcia potrzebuje rynek pomp ciepła w Polsce?
No myślę, że wystarczyłoby mm, jakiekolwiek wsparcie w formie, nie wiem, dotacji z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, tak żeby te koszty w stosunku do tradycyjnych kotłów, nie wiem, olejowych, gazowych, żeby one troszeczkę się wypłaszczyły, bo jednak inwestycja w pompę ciepła nadal jest no, dosyć duża i jest to o jakieś dwadzieścia tysięcy więcej w stosunku do konwencjonalnych źródeł energii. Gdyby taką dotację udało się inwestorom zapewnić, myślę, że rynek pomp ciepła mógłby wzrosnąć do takiej ilości, jaka jest sprzedawana obecnie w Niemczech, w Szwecji. Są to ilości rzędu stu siedemdziesięciu tysięcy.
Rozumiem, że za wyższym kosztem inwestycyjnym idą za tym niższe koszty eksploatacji.
Jak najbardziej. W porównaniu do kotła gazowego jest to okres zwrotu rzędu dziewięciu lat, do kotła olejowego trzech czterech lat. Także bardzo krótki okres zwrotu. No, koszt eksploatacji dla takiego typowego domku sto pięćdziesiąt dwieście metrów to jest dwa tysiące do dwa tysiące pięćset złotych rocznie.
Za ogrzewanie, produkcję wody, może to być też chłodzenie, jeżeli jest pompa z chłodzeniem pasywnym, czy też pompa rewersyjna, a może to być nawet wentylacja, także wszystkie cztery funkcje w jednym urządzeniu, jest to praktycznie jedyne takie urządzenie dostępne na rynku.
Jak pani ocenia świadomość społeczeństwa polskiego, jeśli chodzi o pompy ciepła?
No, oceniam dosyć nisko, z tego względu, że widzimy nawet wyniki ankiet, wyniki badań, gdzie pytamy o odnawialne źródła energii. No, generalnie społeczeństwo nie kojarzy tego ani z, z niskimi kosztami eksploatacji, ani z energooszczędnością. W ogóle niektórzy nie wiedzą, że pompa ciepła to jest odnawialne źródło energii, o czym wiemy już od dwa tysiące dziewiątego roku, gdzie to było dyrektywą unijną jakby zatwierdzone. No i nie zdają sobie sprawy w ogóle, skąd ta energia pochodzi, jeżeli ktoś tam mówi, że to jest zasada podobna do działania lodówki. Niektórzy nie wiedzą też, jak działa lodówka, więc generalnie mm, świadomość społeczeństwa jest bardzo niska. No, są osoby, które działają w branży, w branży generalnie energetyki i powiedzmy audytorzy energetyczni często do mnie dzwonią i pytają się, jak właściwie ta pompa ciepła działa, czy to jest ciepło geotermalne, ciepło ziemi, skąd to ciepło się bierze i, i co to za takie magiczne urządzenie. Także wiem to też po sobie, jak zainstalowałam u siebie w domu pompę ciepła. Teraz, jeżeli ktoś dzwoni i pyta, jak to, jak to w rzeczywistości pracuje, mówiąc o swoim budynku, od razu jest inna rozmowa, inaczej jakby ludzi można przekonać. Także musimy jak najwięcej pokazywać przykładów z życia wziętych, przykładów obiektów referencyjnych, poczynając od domków jednorodzinnych po duże obiekty, gdzie te oszczędności naprawdę mogą być bardzo duże.
Wersja projektu ustawy o odnawialnych źródłach energii właśnie z dziewiątego października, jak również projekt ustawy przepisy wprowadzające został opublikowany na stronie Rządowego Centrum Legislacji.
Profesora Hałdu, prezesa Polskiego Funduszu Pomp Ciepła.
Pytanie dotyczy no, trochę naszej organizacji. Czy jakie jest pańskie zdanie, jaka jest rola organizacji?
Będą w stanie smart grid usłużyć sobie się utrzyma. Może dojść do tego, że na przykład dzięki temu będziemy mogli włączać docelowo.